Cześć, a w dzisiejszym odcinku chcemy Wam pokazać jedną z najgorszych konsol, jakie kiedykolwiek wyszły, a jest nią Amiga C D trzydzieści dwa.
Przepraszam, ale to nie jest najgorsza konsola, jaka wyszła, tylko jedna z lepszych konsol, tylko po prostu wyszła w złym momencie, bo chwilę po jej premierze pojawiła się PlayStation.
Także jak wspomnieliśmy wcześniej, dzisiaj troszeczkę po-, potestujemy nowy nabytek Marcina, bo udało mu się wyrwać naprawdę w fajnym stanie Amigę C D trzydzieści dwa. Zobaczcie, że nawet ma naklejki jeszcze na, na jakby na logu, na oznaczeniu i nawet tutaj na tatce. W ogóle jeżeli chodzi o samą jakby budowę konsoli, jak widzicie, takie przedzielone pół na pół, tutaj napęd, tu reszta, podciągamy do góry. Dosyć prosta konstrukcja, prosty ten, jeżeli chodzi o taki ten cały interfejs, macie przycisk reseta, diody sygnalizacyjne, czy działa, czy nie działa, głośność, tak, dobrze mówię, słuchawek dokładnie i dokładnie, tak jak w Sedze i samo wejście na słuchawki.
Słuchawek, tak, tak jak w Sedze.
Teraz odpalimy kontroler, tak jest,
Z boku mamy porty joysticków, z tyłu włącznik, no klasyka.
klasyka dokładnie, może tak wezmę. Zobaczcie też, tak jak mówiliśmy, w jakim ona stanie jest, naprawdę zero rysek, zero jakichś e, przebarwień i tak dalej, naprawdę ktoś tam o nią e, dbał. Pudło też było, też fajny stan. Powiedz w ogóle, skąd ty ją zamówiłeś, bo to jest ciekawy fakt.
Znaczy ona, ona przyjechała, przyjechała yy, z Rosji.
<laughs> Skąd przy, przypłynęła?
Yy, Praktycznie nie pamiętam nazwy miejscowości, ale to blisko, o właśnie, Władywostok, czyli praktycznie drugi koniec Azji, tak?
Władywostok. Kto grał w G T A cztery, ten wie.
Mhm. No i konsola, jak widać, jest w, w bardzo ładnym stanie. Szukałem w ta, ta, takiej konkretnie stanu, żeby było po prostu do, nadawała się do użytku bez żadnych yy, przeróbek.
Jest, stan jest naprawdę ładny.
No i w tej chwili odpalamy chyba jedną z najlepszych gier, yy, które w ogóle na Amigę wyszły, wyścigowych, czyli Lotus trzy. Dla mnie czadzik.
No trochę tak, no.
Mhm.
Ja może się wytłumaczę dlaczego, bo teraz wiele osób pewnie powie, jak to najgorsza konsola, Commodore, o i w ogóle.
Mhm.
Ja, jak wiecie, nie jestem zbytnio komputerowy, jednak Commodore to firma, która robiła głównie komputery wcześniej i nie oszukujmy się, to jest Amiga pięćset opakowana w inny...
To nie jest Amiga pięćset, to jest Amiga tysiąc dwieście.
w inny... Przepraszam, Amiga tysiąc dwieście opakowana w inną tą, więc jakby to nie ma prawa być dobrym. Zresztą dlatego ty mówisz, że Sony wyszło w tym czasie, dlaczego? Ona wyszła za późno, okej, zgodzę się z tym, zdecydowanie za późno, ale to też jest jakby oznaka tego, jak Commodore nie umiało w tamtych latach radzić sobie z tego typu rzeczami i, i, i że pozwoliła na to, żeby wypuścić to tak późno.
Mhm. Znaczy, znaczy de, de facto Amiga C D trzydzieści dwa miała być e, ratunkiem dla padającej firmy, natomiast no niestety powstało, tak jak, tak jak stało się tak jak się stało.
Taki ratunek, że jakbyście jeszcze podnosili. <laughs> Tak.
Wszyscy wiemy, że Commodore e, chwilę potem zakończyło swoją działalność.
Jacek Trzmiel nie pomógł w tym wypadku, niestety.
Mhm. No, no ale on, on, on cały czas przecież był w Atari w tym czasie.
Jack Tramiel, jak już mówimy. No tak, ale jakby sam fakt, no, ja jako konsolowiec gdzieś tam z, no chcę ją mieć, bo to też jest tak, że jakby zbieramy nie tylko to, co lubimy, ale zbieramy, żeby mieć, więc też chciałbym mieć.
Więc mhm. Mhm.
Tu akurat fakt, że dla Marcina udało się trafić ją w naprawdę rewelacyjnym stanie. Pieniążki to już druga rzecz, bo ona nie była tania, ale o tym też jakby nie mówmy, ale te rzeczy teraz kosztują niestety, bądź stety.
No.
Co mi się w niej podoba, jakbym miał już coś wymieniać, co mi się w niej podoba, to pad. Mimo wszystko ten kontroler jest fajny. Ja uważam, że jest naprawdę fajny i ergonomiczny i fajnie, że jakby w tych mm, nowszych wersjach, które są pod H D M I, na przykład C sześćdziesiąt cztery i tak dalej, że tam właśnie był jakby imitacja tego pada, tylko że mniejszy. Ja może wezmę, wezmę, pokażę,
Tak, jest mniejszy. Troszeczkę mniejszy.
żebyście wiedzieli, o czym jakby mówimy, nie? Jakby pokażmy może. To jest jakby ten nowy, nowy właśnie kontroler, który jest na przykład do C sześćdziesiąt cztery, do Amigi Mini, dokładnie.
Do Amigi Mini albo do innego. Tak.
A tu macie oryginał, więc macie jakby, no jest pomniejszony, no tutaj jest D-pad ten okrągły, tu macie jakby na krzyżaku, tak? Ale widać, że to jest jakby to, no nie ma tutaj jakby wzorowane dokładnie, nie?
Mhm. Pier- wzorowany jest na tym. No i mhm.
Ale on jest ergonomiczny, jest fajny, naprawdę. Jeżeli chodzi o to, to, to pod tym względem to jest fajny kontroler.
No i jeszcze jedną rzecz trzeba powiedzieć, że Amiga C D trzydzieści dwa nie była pierwszą konsolą wypuszczoną przez Commodore, bo pierwsze było C sześćdziesiąt cztery Game System, który opierał się de facto na komputerze C sześćdziesiąt cztery, z którego, w którym zrezygnowano z klawiatury i, i gry, gry, których była wielka biblioteka na kasetach bądź dyskietkach, niestety Prze, prze, przełożono na, w niewielkiej części tylko na kartridże, więc też była to porażka, jeżeli chodzi o ilość sprzedanych y, egzemplarzy.
Kolejna rewelacja. <laughs> Kolejna rewelacja. No tak jak mówiłem, Commodore to komputery i na tym się zatrzymajmy. Na tym powinni się zatrzymać, o tak, no ale się nie zatrzymali, weszli w ten rynek konsolowy, nie wyszło, nie zrobili tego tak jak powinno, tak jak tu już mówiliśmy, zdecydowanie za późno też.
Mhm.
No i tak naprawdę tyle. No, dużo tego też nie powstało jakoś wielce. W dzisiejszych czasach ciężko jest to zdobyć. Raz, że właśnie nie jest tego za dużo, dwa, że kasa. No, kosztuje to teraz niesamowicie duże pieniądze.
I nie jest to tego warte, natomiast jakby no, no fajnie, że tobie się udało i to jeszcze w jakichś tam powiedzmy sensownych, aczkolwiek też nie małych pieniądzach, ale za ten stan uważam, że pieniądze dałeś dobre, po prostu.
No. Tak.
Za te pieniądze, tak, tak, dokumentacja.
No szczególnie, że tam cała dokumentacja, wszystko w pudełku jest w komplecie, łącznie z foliami oryginalnymi, których to było mhm.
Tak. I te pudełko też zobaczcie, że ono tak naprawdę też jest w idealnym stanie, dosłownie gdzieś tutaj jakieś przetarcia, bo coś na tym widocznie leżało, nie?
Przetarcie delikatne.
Ale, ale naprawdę jest, zobaczcie, bok i tak dalej, no jest świetnie ogólnie, jest naprawdę świetnie.
Mhm.
E, kilka gier też na to mamy. E, nie wiem, pewnie, nie wiem, za jakiś czas, nie wiem, może gdzieś do pogrania tak na chwilę chociaż wystawimy, żeby gdzieś tam można było się z tym zapoznać, ale na pewno nie będzie to stało e, do grania cały czas, no tak jak chyba że będziemy mieli dwa egzemplarze, więc wtedy tak, wtedy na pewno, natomiast na razie, na razie nie, trafi to też gdzieś tam pewnie później do gablotki i, i żeby to jakby urozmaicić u, tą naszą kolekcję e, konsol.
Tak jest. No chyba że będziemy mieli dwa egzemplarze, to wtedy tak. Mhm.
Co, to chwil, kilka słów może o grze, no bo jakby wybrałeś tutaj dobry tytuł, bo faktycznie tytuł jest naprawdę sztosem i jeden z, no top, top, tak?
No cóż,
To jest dobra gra, to naprawdę jest dobra gra.
dostępna ta gra była zarówno na Amigi klasyczne, czyli Amiga pięćset, sześćset, tysiąc dwieście, jak i jak widać jest wydanie całej trylogii na, na C D do Amigi C D trzydzieści dwa, bądź podejrzewam, że też można by było ją uruchomić na Amidze C D T V.
Prawdopodobnie, no to dokładnie, no kiedyś może spróbujemy.
Ale jak będziemy mieli z powrotem naszą Amigę C D T V, to będziemy to próbowali.
Tak, tak. No to fajne takie zestawienie będzie można zrobić nawet Amiga C D T V właśnie z Amigą C D trzydzieści dwa, taki ciekawy temat.
Mhm. Mhm.
A tu już trochę gameplayu może sobie zobaczcie, bo gra naprawdę dobra, naprawdę jak na tamte czasy ciekawa, ale no w porównaniu do tego, co mieliśmy już na PlayStation jeden, no to jest dramat. Ale tu grywalnością też dużo nadrabiało, bo to naprawdę ciekawa, ciekawa giera.
Mhm.
I muzyka. Tu trzeba wspomnieć, tutaj na pewno pod tym względem muzycznie jest to naprawdę fajnie.
Mhm. Ale jako że to mamy tutaj do czynienia z Amigą tysiąc dwieście, więc mamy spreparowane płytki z produkcjami demoscenowymi, więc
To, co Marcin lubi najbardziej, demo scena.
tak, to jest mój konik. Zawsze się jarałem demosceną amigową, więc niektóre demka po prostu są kultowe, pokazują możliwości tego komputera, który był w dużym stopniu niedoceniany przez graczy, bo no, ze względu na niewielką ilość gier niestety na Amiga tysiąc dwieście nie odniosło już takiego sukcesu jak pięćset.
No ale demoscena tak, no gdzieś tam się rozwijała, zresztą do dziś dnia tam ludzie to dalej yy, robią, więc to cały czas na topie.
Tak, tak. Na tej płycie, którą mam, naj, najstarsze, najnowsze właściwie dema są z dwa tysiące siedemnastego roku.
Dokładnie, czyli dość świeże.
Świeże, natomiast powstają też na bieżąco, bo mimo że w tej chwili moje Amigi są w muzeum, w gablotach, to przeglądam filmiki z produkcjami na YouTube.
Takie, no Winamp vibe i, i, albo Windows Media Player vibe, o. No bo w tych demówkach właśnie to, to co później było w, właśnie w Win, Winampach i właśnie w Windows Media Playerach, te wizualizacje. No ale ktoś to musiał zrobić, tak? I na pewno też czasu to zajmowało i...
No i co ważne, w Amidze większość tych efektów jest liczona w czasie rzeczywistym, to nie są animacje.
Rzeczywistym, tak, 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 dokładnie. To, to jest, bo to, to jest właśnie, bo to tak spłyciłem mocno, żeby tam się nikt nie obraził, tak. Tu chodzi o to, że tak.
Mhm. No i demoscena de facto większość produkcji powstaje jako praca hobbystyczna, za to raczej pieniędzy nie ma, chyba że na jakiś demoparty ktoś wygra konkurs, tak?
Tak, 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 tak.
To wtedy są
Ale tak, bardziej to jest tak, zgadza się.
produkcje hobbystyczne.
Bawiłeś się kiedyś w demoscenę? Coś próbowałeś kiedyś robić?
Znaczy byłem na demoscenie, natomiast raczej wymieniałem się tylko produkcjami jako taki swap, swap.
Ale sam nie, nie próbowałeś gdzieś tam, że tak, okej, okej.
Sam nie robiłem, jako swapper tak zwany, tak?
Okej.
Przed czasami maili
<laughs>
wymieniały się listy tradycyjne, tak? W kopercie dyskietki były zapakowane i szły tak, snail mail.
No tak, no. Nie e-maile, tylko maile. Snail mail.
No, także
Fajnie, no, sprawdziliśmy, jak widzicie, działa.
tyle.
Z Marcinem się nie pobiliśmy o to, że jest to beznadziejny <laughs> sprzęt. Nie, ale to już jakby nie jest beznadziejny.
Nie jest beznadziejny.
To, to jakby to miałoby taki trigger miał być, ale jakby nie, nic tego. No, dalej uważam, że to słaba konsola, dalej uważam, że Commodore powinno zostać przy komputerach, a nie przy konsolach. Zresztą dostali nauczkę za to, nie sprzedało się, ale fajnie, że jest w końcu u nas w muzeum. To jest najważniejsze, bo retro ma łączyć, a nie dzielić, więc oboje zgadzamy się, że fajnie, że jest to u nas w muzeum.
Tak jest.
I też wy też będziecie mieli pewnie okazję na tym zagrać, więc sami będziecie mogli ocenić, czy jest to sprzęt w porządku, czy mniej w porządku. W ogóle dajcie znać, czy mieliście, graliście, może znaliście kogoś, kto używał tej konsoli i podzielcie się tym w komentarzach. A my co? Bez jakiegoś tam zbędnego przedłużania, taki też krótki filmik, ale jakby fajnie, chcieliśmy się z wami tym podzielić jakby. I co?
Chyba kończymy, natomiast ja jeszcze dodam na koniec, bo mi się tak teraz przypomniało, że Amiga C D trzydzieści dwa można było zamienić w pełnoprawny komputer. Wystarczyła przystawka typu S X jeden i mieliśmy praktycznie wszystkie gniazda, łącznie z możliwością podłączenia stacji dyskietek czy innych elementów.
No tak jak wspomnieliśmy, Amiga tysiąc dwieście tylko w trochę gorszym opakowaniu, właśnie u, ucięte pewne funkcje, ale tak jak mówisz, no dało się to rozbudować, powrócić do stanu pierwotnego prawie, tak.
Mhm. Znaczy no... Mhm.
Że. I to już tak naprawdę wszystko, co chcieliśmy Wam w tym odcinku e, powiedzieć. Dajcie znać, co Wy o tym wszystkim sądzicie. Co, zapraszamy chyba na e, następne odcinki.
Tak jest.
Subskrypcja standardowo, łapka w górę, komentarz, bo to ważna rzecz. Cały czas lecimy po tego tysiaka e, subskrybentów.
No cóż, i czekamy na powrót naszej C D T V, bo y, jest ciekawszym y, urządzeniem niż Amiga C D trzydzieści dwa.
E, tak. Tak, tak, tak. Tutaj ja też to powiem, zgadzam się. Zgadzam się w stu procentach. Tak?
Miejmy nadzieję, że uda się ją przywrócić do stanu używalności.
Do życia. Tak, do życia. A co, no do tej, do tej pory trzymajcie się i cześć.
Hej!